Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaków Barana, Strzelca i Lwa. Witajcie kochani, się kłania. Cześć. To czytanie jest dla Was na czas od 30 lipca do 7 sierpnia, do 6, przepraszam, sierpnia 2023 roku. Zobaczmy od razu, jaka główna energia do Ciebie przychodzi. Trygonie ognia. No, mamy asa mieczy. No tutaj będziesz miał okazję rozmawiać, negocjować. Nie jednej osobie opadną różowe okulary z oczu z jakiegoś powodu. Zobaczmy, dlaczego as mieczy. To jest miecz prawdy. Coś się może wylać, coś się może okazać. Jakaś prawda może cię uderzyć w tym tygodniu. No, dlaczego as mieczy? Cesarzowa. Słońce. Słuchajcie, no pierwsze co rzuciło mi się w oczy to to, że możesz zajść w ciążę. To słońce i cesarzowa, no tylko o jednym mówi. To jest chciane dziecko, to długo oczekiwane, więc możliwe, że tutaj no, może się pojawić. Cóż jeszcze? Mam wrażenie, że poprzez rozmowę jakaś sytuacja się wyklaruje i tak praktycznie to ten tydzień będzie bardzo pozytywny. Poprzez rozmowy będziesz dochodził do czegoś, do jakichś wspólnych wniosków z kimś, do negocjacji, do jakichś ustaleń i to wszystko będzie jakimś początkiem, mam wrażenie, do czegoś nowego. No zobaczmy, o co chodzi, co do ciebie przychodzi. Umiarkowanie. Umiarkowanie.
Umiarkowanie. Co do ciebie przychodzi? Czyli to jest taka, będziesz stąpał po cienkiej linii pomiędzy dobrem a złem. <laughs> Tak sobie wyobrażam tą kartę. Będziesz stawiany przed różnymi decyzjami. No, umiarkowanie. No to tak wygląda, słuchajcie, jakbyś stał w miejscu, to do ciebie przychodzi. To takie, jakbyś tęsknił czy tęskniła za kimś, co nie pozwalało ci pójść naprzód. Tutaj jest brama otwarta, tutaj już możesz coś zacząć realizować, jednak ty tego nie zauważasz. No, coś takiego tutaj przychodzi. To takie, no warto by zrobić z tym porządek, bo dopóki jakby nie odejdziesz od tych myśli, które cię rozpraszają, to w tym tygodniu możesz właściwie niczego nie zrobić nowego, mimo że masz zielone światło tak naprawdę w tym słońcu, poprzez jakieś rozmowy. Być może warto będzie, nie wiem, napisać, odezwać się do osoby, za którą tęsknisz, by ta rozmowa rozjaśniła jakiś coś, niż żyć w takiej niepewności, więc lepiej porozmawiać. Ty już wiesz z kim, by ta energia ruszyła, byś wiedział, co robić dalej. No, a co odchodzi? Piątka mieczy, czyli nieporozumienia. Odchodzi. Być może, jeżeli dojdzie do tej rozmowy, sytuacja się rozjaśni i te nieporozumienia się rozpłyną. Po prostu się rozpłyną. Co odchodzi? O co chodzi z tą piątką mieczy? Mamy królową buław, czyli panią ognistą, lwicę. <laughs> No.
No tak, no to co powiedziałam wcześniej, dojdzie do rozmowy. Tutaj widzę bratnie dusze, jakiś... Zobaczę jeszcze, może jeszcze ktoś się pojawi. O co chodzi? Mamy tutaj lwicę. A może zobaczymy drugą stronę. To jest złamane serce. Chodzi o to złamane serce, o zdrady, o nieporozumienia. Dojdzie do rozmowy, ta rozmowa oczyści atmosferę. Tutaj może być królowa buław, ale i król buław, zależy kto słucha i o co pyta, w jakiej sytuacji. Więc tutaj mam wrażenie, że te negatywne energie po prostu odchodzą. Jak tylko będziesz chciał porozmawiać, wyjaśnić jakieś sytuacje, jakieś nieporozumienia. Dobrze, zobaczmy, o co chodzi w miłości. Dwójka buław. No masz, jesteś pomiędzy młotem i kowadłem, tak powiedziała. Jeżeli jesteś wolną osobą, masz dwie osoby do wyboru. Jedna ognista, która pociąga cię seksualnie, a druga osoba, która jest, no, bardziej kieruje się intelektem, rozumem, która jest mądrą osobą, ale znowu nie pociąga aż tak seksualnie jak ta druga, ale też pociąga w jakiś inny sposób. I teraz, no, możesz być w związku, ale pociągać może cię też inna osoba. Zobaczmy, o co chodzi. No, piątka mieczy, piątka mieczy, piątka mieczy, dziewiątka pentakli. Jeszcze jedną zobaczmy. Bo ja mam wrażenie, słuchajcie, już teraz, że tutaj doszło do jakiejś zdrady, nieporozumień, na jakimś wyjeździe, na jakimś odpoczynku. Mamy tutaj króla mieczy. To może być twój partner, albo możesz to być ty.
O takim, bardziej kierujesz się rozumem tutaj niż miłością, niż ogniem. Lub to jest, bardziej wygląda mężczyzna, który jest partnerem z trygonu powietrza, czyli bliźniak, waga, wodnik. I tutaj może się ta osoba dowiedzieć coś nieprzyjemnego, albo sobie odwracajcie tę energię. Równie dobrze tutaj ten rycerz mieczy w tym królu mieczy może być to urzędnik. I może po prostu dojść w tym tygodniu być może chcesz rozwodu, albo chcesz coś zmienić poprzez jakiś urząd. Ale jakiś wypad wakacyjny będzie miał tutaj wpływ w tym tygodniu na jakąś sytuację. Bardzo przykrą. Jeszcze dołożę jedną kartę, o co chodzi, bo to jest takie, wiecie, mętne. I mamy pazia buław. Czyli to jest energia, gdzie idę w coś nowego. W nową miłość, w nowe rozwiązania. Ale również paź buław mówi o tym, że w tym tygodniu możesz zajść w ciążę. Albo jeszcze ktoś inny może wyjechać gdzieś z synem, wnukiem i tak dalej. Jakieś mieć problemy przez tego dzieciaka, <laughs> że tak powiem. No, w tym tygodniu. Coś takiego tutaj, taki, no, ciekawa jestem, co to dla was znaczy to tutaj to czytanie na miłość. A co w pracy? Co w pracy? Zaczynać będziesz coś od zera. Głupiec. Zobaczmy, o co chodzi. Od zera. Co tutaj rozpoczniesz? Nie wiem, nowe przedsięwzięcie. No, piątka buław. <clears throat> I cóż jeszcze? As kielichów.
Zobaczę jeszcze jedną kartę, bo to tak wygląda, jakby nowy początek. Jesteś zmęczony czymś, jakimiś sytuacjami. Lwie i kto tutaj mamy? Strzelca i baranka. Słuchajcie, to mi się kojarzy z czytaniem dla lwa, dlatego tak powiedziałam, bo u niego to zawsze praca i tak dalej. Ale słuchajcie, tutaj tak wygląda jakby, no nie wiem, czy u reszty również będzie rezonowało to, co powiem, ale to tak wygląda, jak będziesz miał nowe możliwości w pracy, nowe pomysły, zaczniesz coś od zera i coś cię wykańcza, jakieś męczą cię nerwowe sytuacje i odchodzisz, będziesz chciał odejść od tego, od tej energii. Dobrze, jaka jest rada? <laughs> Dwójka kielichów. Spotkaj się, porozmawiaj, wyjaśnij coś, jeżeli należy coś, to przeprości się, nie wiem, oczyści atmosferę wokół siebie, niezależnie czy tutaj chodzi o miłość, czy pracę, czy jeszcze o coś innego. Rozmowa uzdrowi coś pomiędzy wami, coś, na czym wam zależy. Dwójka kielichów. Dlaczego dwójka kielichów jako rada? No, pójdziecie w coś nowego. No, radość, jak będziecie... Tutaj poczujesz, że możesz coś na nowo budować. Tutaj możesz jakby pójść z nowym zapałem. Nie wiem, czy to w nową pracę, czy w jakieś nowe przedsięwzięcia, wyjazdy zagraniczne. Możesz zbudować dom, zacząć budować dom, sprzedać, kupić cokolwiek. Tutaj jest radość jakaś, nie wiem, ktoś komuś się oświadczyć może. Coś w domu, koło domu i uczta jakaś, nie wiem, świętowanie z jakiegoś powodu. Właśnie ta rozmowa otworzy nowe drzwi do nowej przyszłości, lepszej przyszłości. Jakie jest ostrzeżenie? Piątka buław, by w tych negatywach nie tkwić, ponieważ one wszystko niszczą, te kłótnie, te, słuchajcie, wiercą dziurę w brzuchu, które po prostu nie dają żyć. Ciągle takie, wiecie, przetwarzanie jakichś negatywów powoduje to, że stoisz w miejscu, że właściwie nie widzisz nic dobrego w tym, co może cię spotkać dookoła. Więc to jest ostrzeżenie, byś no, nie tkwił w tych negatywach, bo nic dobrego nie spotka cię w tym tygodniu, jak zostawisz jakieś sprawy swojemu biegowi. Nie, nie, to nie o to chodzi.
I śmierć. Może się zakończyć jakaś relacja, jakaś na zawsze i zostawi po sobie niesmak, jeżeli czegoś nie wyjaśnicie sobie. Dobrze, to wszystko, jeśli chodzi o czytanie. Zobaczmy, co mają aniołki do powiedzenia na czas od 30 lipca do 6 sierpnia 2023 roku. Oczywiście sobie to macie jakieś pytanie, to oczywiście zapraszam. Zobaczmy, co tutaj, jakie karty do Was przyjdą. No, jesteś gotów. Poprawa zdrowia i wybierz nowy kierunek. No proszę bardzo. Jesteś gotów na podejmowanie decyzji. Jeżeli byłeś chory czy chora, to no, myślę, że tutaj czas uzdrowienia przychodzi. Warto będzie wybrać nowy kierunek, czyli no, wiecie, o czym mowa. Teraz zobaczymy. <laughs> Dorzucę Wam myśl pozytywną na ten tydzień, kochani. Mam nadzieję, że będziecie wracać do tego czytania. Jeżeli w czymś po prostu rzeczywiście poczujesz, że pomaga, to oczywiście fajnie by było. Piszcie o tym. Co to, jaka myśl pozytywna do Ciebie przychodzi? Poza zasięgiem. Naładuj akumulatory swojej duszy, odłączając się od cyfrowego świata. Połącz się z samym sobą, odłączając się od rozpraszaczy, takich jak listy, rzeczy do zrobienia innych osób. Wybierz się na spacer. Najlepszym sposobem na tworzenie świeżych i innowacyjnych pomysłów jest zrównoważenie świata wirtualnego z rzeczywistym. Ptaki na drzewach mają tyle samo wiedzy do przekazania, co internet. <laughs> Piękny przekaz. Słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że podobało się. <laughs> Bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.